D F K Roszowice działa już trzydzieści lat. Polsko-niemiecki traktat o dobrym sąsiedztwie ma na celu poszerzenie tradycji mniejszości niemieckiej w gminie Cisek.
Staramy się co, coraz bardziej rozwijać nie tylko tutaj u nas, ale i też gdzieś zachęcać innych uczestników spoza naszych wiosek, bo oczywiście nie zamykamy się. E, organizujemy wycieczki, organizujemy przyjęcia tutaj, e, tak jak dzisiaj. Organizujemy spotkania. Ostatnio był właśnie wieczór bajkowy dla dzieci, coś innego. No i tak staramy się cały czas coś wymyśleć, żeby tych mniejszych i tych większych do siebie przyciągać. No i pokazywać, czym kiedyś była dla nas ta kultura, żeby nie została zapomniana.
Z okazji trzydziestolecia działalności D F K oraz piętnastolecia zespołu Mat Music zorganizowano wydarzenie dla mieszkańców Roszowic, które pozwoliło na spędzenie atrakcyjnego wieczoru w sołectwie.
Na wiosce wiadomo jest dużo pracy związanych też z rolą i, i, i żniwami, więc to jest taki ostatni moment, żebyśmy razem mogli bez stresu pofajerować. E, dlatego mamy taki e, repertuar też dosyć ciekawy, taki interesujący, co powinno zachęcić wszystkich.
W programie przewidziano blok zabaw dla dzieci, występ orkiestry Dętej Kotulin, koncert Karoliny Treli oraz zespołu Mat Music.
Dzisiaj na scenie wszystko co najlepsze, czyli od śląskich po niemieckie, potem dyskotekowe piosenki.
Fajnie się bawimy, zabawiamy ludzi. Są z nami mega super imprezy, co widać po każdym evencie. Jak mhm. również mniejsze, duże imprezy gramy. Ludzie się bawią.
Wychowywałam się dwujęzycznie, jestem osobą wychowującą się dwujęzycznie, tak też wychowuję swojego syna i gdzieś ten język niemiecki przez całe życie towarzyszył mi i towarzyszy nadal. Tutaj w pracy, bo uczę języka niemieckiego dzieci, a tak samo w życiu takim tutaj dodatkowym moim hobby, tak, którym jest śpiewanie.
Tego dnia mieszkańcy Roszowic mogli bawić się do samego rana, a występy artystów pokazały, jak ważne jest podtrzymywanie tradycji mniejszości niemieckiej.